Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Valheim. Jak pamiętacie, mówiłem, że będziemy się wybierać w góry i będziemy się tam wybierać, ponieważ mamy je bardzo blisko. Ja tutaj, jak już widzicie, przygotowałem w fermentatorze odpowiednie do tego miksturki. Właśnie będziemy je ściągać. Jak widzicie, bardzo ładnie to wygląda. Dobrze, zbierzmy sobie. Pyk, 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 pyk. Tu coś rzucałem? Nie, tu już mamy pusto. I tak o, mamy miksturę średniej kondycji. Z nich jeszcze nie korzystałem, nie do końca wiem, jak działają. Ale najważniejsze, co potrzebne jest, czyli mikstura odporności na mróz. Plus do tego tutaj sobie zrobiłem pyszny miód, niższy poziom regeneracji życia i kondycji. To ciekawe, bo regeneracja kondycji jest większa. Hmm. Coś tutaj jest chyba źle napisane. No ale dobrze, odłóżmy sobie to, co nie potrzebujemy, czyli na mróz odporność odkładamy, miód średniej kondycji weźmiemy w ramach testu, wino z jęczmienia odporność na ogień odłożymy, to sobie zabierzemy i to też odłożę. To co dodaję? Pyszny miód pitny, to jest ok. Wybaczcie, że w ostatnim odcinku zapomniałem odłożyć trofeum z kościomasy, więc zrobimy to teraz. Ja już mam teleport, nie powinno to dużo zająć. Te dwa itemy, które tutaj widzicie, zostały kupione u kupca. U mnie na mapie ja nie jestem w stanie go znaleźć, ale przeszedłem się na... O, co to za cholera mi tu atakuje? Coś się kolego pomyliło? Kim ty myślisz, że jesteś? Naprawmy to. O, prawie to rozwalił mi. Okej. No nie wierzę. Następny? Chcę w pałę dostać? O, ja nie najedzony jestem. Dobra. Jesteśmy najedzeni. To jakby coś, to u mnie właśnie słyszycie Facebooka. Jakieś wiadomości lecą. Dobra, żeby mi ktoś tutaj nie przylazł, bym nie chciał. Tu rosną sobie drzewka, ok. Dobra, idziemy zanieść te trofeum. Które, no co za chamy, patrzcie, zniszczyli mi. No to jak widzicie, była ostra wycinka lasu. No nie wierzę.
Chłopcy. Jeszcze jakiś? No to co widzicie, ten budynek to arena. Pokażę wam ją oczywiście. E, to był ołtarz. Nie ołtarz, tylko ołtarz. Ołtarz. Robię sobie osobny tak naprawdę do każdego, bo stać mnie. Dobra, idziemy odłożyć e, te itemy w postaci trofeum. O, patrzcie. Czekał tu na nas przy portalu Ham. Dobra, tam jak widzimy trzy są aktywne na ten moment. Znaczy dwa aktywne są i zaraz trzeci będzie aktywny. No i dobra, rzucamy tutaj trofeum. O, co tu trup robi? Co wy tu robicie, chłopcy? Czy to jeszcze nie jest wasza, wasza pora, żeby tu śmigać? No i dobra, wrzucamy i ciach. Modyfikator obrażeń, wytrzymały kontra tępe, cięcie, przebicie. O, no to bardzo fajnie, powiem wam. To jest, to już jest, powiem wam, ciekawa odporność. Hmm. Dobra. No i co? Zawijamy do domu. O, ja sobie w sumie zabiorę to drewno. Drewno dobrej jakości nie zaszkodzi zabrać. Ej, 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 czekaj, czekaj. Kłodo. No, na dębie się zatrzymała. No i dobra. My wracamy sprytnie ustawionym teleportem do domu. Się prześpimy. No i co? No i, i ruszamy w góry. Mamy przygotowany zestaw odporności na mróz, więc mam nadzieję, że mróz nie będzie nam tutaj zadawał jakichś obrażeń w trakcie naszego zbieractwa i szukania srebra. Dobra. Stańmy sobie tutaj na chwilkę. No, znajdźmy, gdzie jest dwanaście komfortu. Dobra, mamy dwanaście komfortu. Zaraz nam odpoczynek się podwyższy do dziewiętnastu minut. No, coś długo czekam, się nic nie dzieje. Poproszę dłuższy. O, jest dziewiętnaście. O, świat się zapisał. Prześpijmy się.
Jesteśmy wyspani. Dzień sześćdziesiąty siódmy. Niedługo będzie sześćdziesiąty dziewiąty. No i tak o. Niedługo dzień, więc my możemy ruszać, można powiedzieć, bladym świtem. A to jest ta arena, o której wam mówiłem. Jest ona na razie taka wstępnie zrobiona. Tutaj dach jest po to, żeby mi nie zgniło to drewno, które imituje ścianę. I mogą tutaj, jak widzicie, wojownicy walczyć ze sobą. Nie wiem, może coś dodam w ramach dekoracji, tak żeby, żeby ewentualnie wojownicy mieli gdzie się schować w przypadku, powiedzmy, łuczników. No i dobra. Przed nami kawałek e, drogi do przebycia. Jak widzicie, skorzystamy z wózka, to żeby zebrać tego srebra jak najwięcej na raz. Ruiny. O byłych mieszkańcach. O właśnie, wykorzystajmy sobie ten syropek. Aj, nie odłożyłem rzeczy. O, dobra. Pojedyncze jakieś tutaj ilości, więc myślę, że nie będzie z nimi problemu. A, czyli on sobie go wypił i to tyle tak naprawdę. Muszę z tym wózkiem też uważać, żeby go nie rozwalić przypadkiem. No to byłoby niezbyt dla nas dobre. No, widzę, że pod górę to już mu trochę ciężej z tym wózkiem. Dobra, ja wyrzucę, można powiedzieć, ten złom. Tak, żeby było miejsce już tak przyszłościowo. Dobra. O dziwo, nasza kość pomyślności jeszcze nic nie wykrywa. A zdarza się, że wykrywa również na przykład jakieś yy, skrzynki czy coś takiego. No dobra, gdzie my jesteśmy? No, powinniśmy zaraz widzieć zbocze góry, więc nie będziemy już jednak pić. Kurde, no, dziku. Ja wyrzuciłem w sumie skrawki skóry i podniosłem je znowu. Powinienem sobie drogę taką zrobić haczką. W sumie nawet mam ją ze sobą. Nawet jakbym chciał, to mógłbym zrobić... A nie, to nie to. To co to jest? Uprawiaj. A to nie. O, na zimie. W ogóle nie to. Okej. Dobra. Oj, oj, oj. Brakujący... Ja nie chcę portalu stawiać. Brakuje... A, stanowisko rzemieślnicze, żeby naprawić. O, to ciekawe.
Dobra, spróbujmy wjechać jak najwyżej. O, postaram się gdzieś tutaj właśnie postawić nasz wózeczek. Ja wiem, że marznę, ale zaraz spróbujemy miód odporności na mróz. Przez dziesięć minut możemy tutaj bezpiecznie w miarę się poruszać. Nie grozi nam zamarznięcie. Dobra. Hmm, a to ciekawe. Coś ta nasza kość nie chce działać. Dobra, załóż ją. Potrafisz wyczuć ukryte przedmioty. No i dobra. No to co, ja liczę na jakieś tutaj srebro. Czy ono jest jakieś takie ciężkie do znalezienia? Dobra, ja ten wózek zostawiam tutaj. Okej, mam nadzieję, że nigdzie nie pojedzie. Zaznaczymy sobie wózek, że tutaj nas, nasz jest wózek. Okej. No i dobra, poszukajmy. Może jakieś wilki się trafią, czy inni wro-, wrogo nastawieni. Niby słychać te wilki, ale nie widzę ich. Mhm. Mm, to takie w sumie ten miód taki troszkę bezużyteczny, bym powiedział. No bo jest taki mocno jednorazowy. Wolałbym, żeby na przykład regenerował szybciej nam przez jakiś czas tą, tą staminę. O, zobaczmy, co tam jest. Widzę jakaś forteca zniszczona. O! Aha. Gdzieś coś wykrywamy. Aczkolwiek mówię, teren jest bardzo zdradliwy. Nie, nie w tą stronę. Gdzieś tam. Hmm. No, gdzieś tutaj w tym kierunku. Mi się coś pomyliło, typie? Tam wężu latający. No i widzisz wężu, wężu o złoże obsydianu. Ono to nie byłem w sumie przygotowany. Strzała zatruta, lodowa. O, ciekawe.
No to zabierzmy. O kurde, co to? Wow, ale mi ziomek zasadził. Hmm, tak, walę mu z kilofa. Na pewno go to obejdzie. Aha. On jest odporny na strzały, ale mimo wszystko coś mu tam robią. Wręcz tak nie za bardzo chcę z nim walczyć. No to ten, to, to kurde, wiwerny, wszystko, panie. Weźmy sobie tą młotek. Trafiłem go? Kurde, to też takie niespecjalnie na niego działa. czterdzieści siedem, to nie powiedziałbym, żeby to duże obrażenia były. No ale te wiwerny, drakony, przepraszam. Myślałem, że to wiwerny jakieś są. I tutaj jeszcze atakują. Dziadygi. Co z was leci w ogóle? A, ja się jeszcze zmęczyłem teraz. Dodano gruczoł zamrażania. Hmm, hmm. No, ziomeczku, jednak nie masz szans z nami. Jesteśmy bojowi. A, w sumie użyjmy sobie tego. Kurde, mi się wydaje, że on ma duży zasięg. Szkoda, że ja takiego nie mam, tylko tutaj czasami lubię sobie w ziemię przyładować. Zablokowane. No i kryształ poleciał. Odłamek kryształu z głębi ziemi. Dobra. Czyli tu gdzieś pod ziemią coś powinno być. Czyli coś, mam nadzieję, że srebro. Myślałem, że tutaj. Kurczę, tak ciężko mi stwierdzić, gdzie szybciej pika. Tu wolniej. Powiedział, że gdzieś tutaj najlepiej.
Oho. Dokładnie tak. Mamy to. Aczkolwiek szukanie tego jest dosyć problematyczne. Żyła srebra. Doskonale. Wilki mogłyby przybiec, to mnie utłukł i miałbym lepszą zbroję podobno. Jak wilkich, wilcz, wilczych się zabije, to leci z nich właśnie lepsza zbroja. Dobra. Kamień to mi tak nie za bardzo potrzebny na ten moment. Ile mamy tego srebra? O, a, dobra. Załóżmy sobie pas, on nam zwiększy udźwig. Gościu, weź się pałuj. Hm. Wleci tu zaraz? Będzie nam gitarę dalej zawracać? Tak, dokładnie tak. Glebę zaliczył. Weźmy to, co z niego leci. Już myślałem, że chce mi tutaj uciec. To jest pewnie jakaś część do robienia strzału. Pewnie tych zamrażających, co nam się pokazały z obsydianem do zmieszania. No to tutaj jest sporo tego srebra. Dobrze, że mamy tak blisko. Nie robiłem teleportu, bo nie ma to większego sensu. Bo i tak tutaj będzie trzeba biegać. Kurczę, ale no niespecjalnie tego jest. <laughs> O, tutaj jeszcze nawet ta ruda srebra nie ma opisu w grze, z tego co widzę. Widzicie? Tutaj item silver ore description. No i dosyć mało jej leci. Zobaczymy, do czego jest ona przydatna. Zbierzmy to tutaj, co jest. A co, już nie mam... O, to takie ciężkie jest? Dobra, wyrzu- wyrzuć te kamienie. To co mamy? Rudę srebra. Dobra, podniósł wszystko. Kamienie jest nam niepotrzebne na ten moment.
Zróbmy inaczej. Zaraz zrobimy sprytne zagranie. Patrzcie na to i się uczcie. Ja sobie wyrzucę ten kamień. A srebro podzielę, więc nie powinno nam teraz zbierać kamienia. Dokładnie tak. Jak widzicie, kamień sobie leży na ziemi, a my sobie na spokojnie możemy... No nie wierzę, co ten srebro takie ciężkie? Kurde, facet wyciągnął trzy, dwa kawałki z ziemi i już. Jest gdzieś jeszcze ten obsydian? Dobra, zaznaczmy sobie to miejsce. Srebro. No i dobra. O, są wilki. Super. Tylko mam nadzieję, że nie są jakieś mega mocne. Dawaj futro. Wilku. Wilcy, oddajcie mi futro. No dobra, to wyrzućmy. A, mięso wziąłem. Czemu nie podniósł? Aha, no tak. To mnie przeciąży. Skóra wilka jest. Smocze legowisko. Wilczy kieł. Dobra. To coś jest? Nie. Nie. Marzniesz. Czyli mówię, doskonały moment, żeby się stąd zawinąć. Kiełbasę sobie żeśmy zjedli. Kurde, teraz będę zjeżdżał akurat. Ola Boga. No i zjechałem na sam dół. Dobra, jednak będę musiał to wypić. No dobra. Bo inaczej się skończy tym, że byśmy zginęli. No i no. Zmniejszyło nam to ilość tego, co dostawaliśmy. Wytrzymałości. Przywracanie. No i zobaczmy, jak to wygląda tak z ciekawości. Kurczę, cały ten? Taki wielki. No dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. No kurde. Mógłbym to zbierać i zbierać, ale nie będę przynudzać, bo to wiecie, to kuć... Widzieliśmy, mam... Tak myślę, że widzieliśmy wszystko, co tam jest na tym biomie. No bo widzieliśmy wilków, widzieliśmy golema, widzieliśmy te wiwerny latające. Nie sądzę, żeby coś więcej jeszcze miał ten biom do zaoferowania na ten moment. Ale jakby coś jeszcze było, oczywiście, że wam pokażę. A na razie ruszamy do domu, bo chcę wypalić tą rudę srebra i zobaczyć, co nadaje. O kurczę, jakie wgibasy. Rozjechaliśmy? Nie, nie rozwaliło się. Ej, sorry.
Ale jak widzicie, wózeczek jest doskonały do przewozu właśnie materiałów. Przewoziłem nim wcześniej metal z łódki, ale nie w takich ilościach, żeby zajął to wszystko, no bo tam w łódce tylko cztery, cztery sloty są. Może taką tą większą powinienem sobie zrobić. Ogólnie łódkę można powiedzieć, że nie, stoi, ona stoi tam, bo przez jakiś czas nosiłem ją w kieszeni. Nie, bo ogólnie łódki nie można rozłożyć w taki sposób jak na przykład budynku, czyli że środkowy przycisk myszy, ale możemy ją rozbić siekierą, więc i tak i tak wtedy dostajemy z powrotem te surowce, one się pojawiają. Myślałem, że jak ją rozbiję siekierą, to nie będzie tych surowców, ale się okazało, że jednak są, więc w miarę możliwości rozbijam po to, żeby mieć te surowce z powrotem i sobie postawić łódkę, gdzie bym chciał, zwłaszcza jak powiedzmy przechodzę przez jakiś większy obszar lądu, no to dochodząc do rzeki, czy do rzeki, do morza, mogę od razu sobie postawić. Dobra. Jak my daleko jesteśmy od chałupy? Nasz kawałek. Ogólnie tam co mamy obsydian i rudę srebra. Ej, dziku. O kurde, akurat się zmęczyłem. Nie ma to jak zmęczyć tak bardzo, że nie masz siły, żeby nawet dzika uderzyć. Nie, teraz powinien się kończyć las. Z racji tego, że robiliśmy eksterminację lasu. Grzyby na horyzoncie. Oj, zmieszczę się. No, no, o, dobra, udało się. Taka mgła. No, tu widzicie? Efekty wycinki lasu. Niektóre kłody jeszcze się oparły tam o inne drzewa. No i dobra, przytargaliśmy nasz zestaw na miejsce. O, słychać pszczoły, jak tam brzęc, brzęczą. No dobra, na to już nie ma miejsca. Pięć tutaj. Ile my tego mamy? A to można na maksa wrzucić. I okej. Czyli z obsydianu, z ciemnego szkła wulkanicznego możemy robić strzały, tak? Zobaczmy. Strzała z obsydianu. No, jest ona gorsza w sumie od strzały igły. Dobrze mówię? Tak, jest gorsza.
No i tak jak mówiłem, właśnie tutaj mamy tą strzałę lodową, czyli właśnie zrobioną z tego obsydianu i z tych gruczołów. No to czyli to tutaj, tutaj sobie wrzucamy te elementy, ponieważ one będą nam służyć tak naprawdę do zrobienia strzał, więc nie ma sensu tego ze sobą nosić. To tutaj, to tutaj. Tutaj skórę wilka mamy, więc ją wrzucimy tu na razie. Zobaczymy później, co można później. Znaczy my zobaczymy teraz, ale później to zro- ja zrobię w przerwie pomiędzy odcinkami. Hmm. Kryształ, czyli gdzie by go wsadzić? No to jest część potwora, jakby nie patrzeć, więc tutaj to sobie zostawiam, zostawiam. Tak dalej. O, pierwsze sztabki srebra wychodzą właśnie. Tu mamy diadem, który nam świeci światłem niczym górniczy kask. Wrzućmy go na razie do pancerzy i tak z tego nie korzystam. Nie jest aż tak ciemno, przynajmniej żeby na tyle, żeby mi przeszkadzało to w grze jakoś. Surowe jedzenie, czyli tu wrzucamy malinki, wrzucamy mięsko, to sobie dajemy na bok. To trzeba zużyć przy pierwszej możliwości. No i to zakładamy z powrotem. Super. No i zobaczmy, co można zrobić z tego srebra. Nastawiam się na jakieś dekoracje i tym podobne rzeczy, ale zobaczymy. O, czyli tutaj jest ten zestaw. Kieł drauga. O kurczę, jakieś kozaczki, kozaczki. Dobre rzeczy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mroz, mroziarz. Martwi obawiają się srebra. Przypomnij im dlaczego. Srebro trzydzieści, ciało Imira, czyli jednak będziemy musieli się wybrać do tego handlarza i to jest duch, mróz, tępy, bardzo zru... Ej, no co ty robisz? Ja chciałem, żebyś ty to naprawił, a nie to bił z pięści. Co to miało być? Naprawione, super. Czyli od, i odrzut sto dwadzieścia, całkiem spoko. Czy to jest jednoręczny młot to jest. Czyli można by to uznać, że to będzie za to. Chociaż on ma mniejszy... Nie no, w sumie... Nie, będzie miał większe, no bo przecież musimy jeszcze mroz, mroziarza ulepszyć. Więc jak on będzie na maksa ulepszony, to bez problemu zdeklasuje tą buławę. Zobaczmy srebrny miecz, cięcie i duch. Hmm, ciekawe. Włócznia z kłem. Przebicie siedemdziesiąt. Hmm. Czy ma ona podejście pod...
Nie, no nie ma podejścia pod żelaznego Atgeira, ponieważ on jest dwuręczny. Zobaczmy tutaj, następnie mamy kieł drauga, trucizna i przebicie czterdzieści siedem, więc jest silniejszy od łuku myśliwskiego, no tak, bo mamy go pod spodem. Ale to również antyczna kora, srebro, skóra, maść. Hmm. Maści chyba jeszcze na szczęście mamy dyszkę, więc nie będzie chyba problemu, a jak nie, no to zawsze jest teleport, bo to teleportem bez problemu można przenieść. Hmm. No i zobaczmy, czy coś jeszcze jest ciekawego. Nie. No i tutaj z wilka rzeczy. Kamizelka z wilka. Na szczęście jest git, bo łańcuch mamy. Z tym srebrem to będzie problem. Ja nie wiem, czy nam starczy tego, co tutaj oferuje nam ta góra. A czy jest jakiś hełm z wilka? Chyba nie. Co to jest? Srebrna tarcza. No nic. Pierwsze, co się nastawiam na zrobienie, to prawdopodobnie tego młotka albo miecza, bo dosyć fajne ma te obrażenia. Ważny też będzie łuk, czyli tak naprawdę na broniach się skupimy, bo nie widzę, że nam się odblokowały jakieś nowe do kucia rzeczy. sześć srebra, więc na razie nic z tym nie zrobimy. Ja się z wami zobaczę, jak oczywiście odkryję kolejne złoża, przytargam to tu. No i co? I wtedy będziemy coś kombinować na miejscu. A w tym odcinku to tyle. Ja mam nadzieję, że wam się podobało i że zobaczymy się w następnym. Siemaneczko!